Czas na bajkę. Posłuchaj nowej historii od BajaLand. Michał i niemiły żart na kuligu. Słońce dopiero co wyjrzało zza ośnieżonych dachów osiedla, a Michał już stał przy oknie, nerwowo poprawiając kołnierzyk swojej musztardowej kurtki. To był ten dzień. Dzień, na który czekały wszystkie dzieciaki z okolicy. Pod domem Michała powoli zbierała się grupa. Śnieg skrzypiał pod butami, a mróz delikatnie szczypał w uszy, obiecując idealne warunki na kulig. Nagle zza zakrętu wyłoniły się dwa potężne konie o gęstych, oszronionych grzywach. Ciągnęły wielkie drewniane sanie, na których siedział dziadek Jan. Jego kożuch pachniał dymem z ogniska i starym lasem. „Wsiadać, dzieciarnio!” zawołał, a jego tubalny głos rozniósł się echem po uśpionej ulicy. Do wielkich sań, w których zasiedli rodzice i dziadek, przyczepiony był długi sznur kolorowych sanek. Michał, Leszek w swojej wielkiej niebieskiej czapie i mała Helcia zajęli swoje miejsca. Konie ruszaj kopytami, a śnieg wystrzelił spod płoza jak biały pył. Przygoda się zaczęła. Na samym końcu łańcucha usiedli Marcel i Wiktor. Byli o dwie klasy starsi od Michała i mieli opinię osiedlowych twardzieli. Zawsze w markowych czapkach, z rękami w kieszeniach i lekceważącym uśmieszkiem. Każdy na osiedlu wiedział, że lepiej nie wchodzić im w drogę, bo potrafili rzucić celną, nie zawsze miłą uwagą. „Ale dzieci nada!” mruknął Marcel, chociaż w głębi duszy cieszył się z wycieczki tak samo jak reszta. „Wiktor, patrz na tego Leszka. Ma czapkę z pomponem większym niż głowa. Leszek, dziewięcioletni chłopiec o wielkich okularach i łagodnym usposobieniu, siedział kilka sanek przed nimi. Rzeczywiście jego mama zadbała o to, by nie zmarzł, owijając go szalikiem tak mocno, że wystawał mu tylko nos i oczy. Wjechali w głąb lasu, który wyglądał jak wyjęty prosto z baśni. Sosny ugięły się pod ciężarem śnieżnych czap, tworząc nad drogą naturalne tunele. Słońce przebijało się przez gałęzie, tworząc na białym puchu złote plamy. Michał odwrócił się na swoich sankach, śmiejąc się w głos do Leszka, który kurczowo trzymał się sznurka. Wiatr targał włosami Michała, a pęd powietrza sprawiał, że oczy łzawiły ze szczęścia. Helcia, otulona w swój czerwony kombinezon, rozglądała się dookoła z szeroko otwartymi oczami. „Patrzcie, tam jest sarna!” krzyknęła, wskazując na skraj polany. Świat wydawał się w tej chwili ogromny, czysty i pełen cudów. Nikt nie zauważył, że na samym końcu sznura Marcel i Wiktor szeptali coś do siebie, zerkając porozumiewawczo na plecak Leszka.
Marcel i Wiktor czuli się zbyt dorośli na zwykły kulig. Szukali sposobu, by trochę namieszać. Patrz na tego małego w niebieskiej czapie, szepnął Marcel do Wiktora. Ma pusty plecak na saneczkach. To będzie idealny schowek. Gdy sanie wjechały w gęstsze zarośla i uwaga wszystkich była skupiona na omijaniu nisko wiszących gałęzi, Marcel wyciągnął zza pazuchy ciężki pakunek, zawinięty w papier i folię. Był to zapas kiełbas na ognisko, który ukradkiem podwędził z kosza rodziców. Z precyzją akrobaty, wychylając się niebezpiecznie ze swoich sanek, wsunął paczkę do otwartej przegrody plecaka niczego nieświadomego Leszka. Wiktor stłumił śmiech, chowając twarz w dłoniach. Plan był prosty. Kiedy kiełbasy znikną, oni od razu skierują zarzuty na tego chłopca, by uniknąć kary za swoje psoty. Co wy tam robicie? Zapytała Helcia, która akurat spojrzała w ich kierunku. Pilnuj swoich sanek, maluchu, odparował Wiktor, a Helcia, choć poczuła ukłucie niepokoju, dała się porwać szalonej radości. Po godzinie dotarli do celu. Na polanie czekał już pan leśniczy, przyjaciel dziadka Jana. Ogień już wesoło trzaskał w kamiennym kręgu, a wokół stały pniaki do siedzenia. Na boku, pod zadaszeniem, przygotowano prowiant, 3 wielkie kosze pełne jedzenia i kilkanaście termosów z parującą malinową herbatą. Dobra, wygłodniałe wilki! Zawołał tata Michała. Czas na kiełbaski. Michał, przynieś ten główny kosz z wędlinami. Michał podszedł do sań, ale po chwili wrócił z pustymi rękami. Tato, tu nie ma kiełbasy. Są bułki, są ogórki kiszone, jest keczup, ale kiełbasy nie ma. Zapanowała konsternacja. Rodzice zaczęli przeszukiwać duże sanie. Przesunięto koce, zajrzano pod siedzenia, nic. Przecież pakowałem ją osobiście, dziwił się dziadek Jan. Cała wielka paczka zapakowana w pergamin i folię musiała wypaść po drodze na którymś wyboju. Dzieciaki posmutniały. Wizja pieczonej kiełbaski na mrozie była główną atrakcją dnia. Może to przez te twoje rajdy, dziadku? Zażartował Wiktor, mrugając do Marcela. Pewnie leży gdzieś w rowie 2 kilometry stąd. Szkoda. Niektórzy pewnie są bardzo głodni. Wtedy wydarzyło się coś niespodziewanego. Mała Zuzia, chcąc usiąść obok Leszka, spróbowała przesunąć jego plecak, który leżał porzucony na śniegu. Ale ciężki, stęknęła, a gdy szarpnęła mocniej, niezapięta klapa plecaka otworzyła się i na biały śnieg wypadła ogromna, owinięta w folię paczka kiełbas.
Wszyscy zamarli. Spojrzenia dorosłych i dzieci spoczęły na Leszku. Chłopiec stał z otwartą buzią, kompletnie zdezorientowany. Leszek? Zapytała cicho jego mama. Dlaczego wziąłeś kiełbasę do plecaka i nikomu nie powiedziałeś? Ale ja jej nie brałem, wykrztusił dziewięciolatek. No jasne, sama tam wskoczyła, zakpił Marcel, podchodząc bliżej. Patrzcie go, cicha woda. Chciał mieć wszystko dla siebie, jak my byśmy już pojechali do domu. Ale z ciebie kolega, Leszku. Kilku chłopców z grupy, chcąc przypodobać się starszym kolegom, zaczęło potakiwać. No, nie fajnie, Leszek. Przez ciebie o mało nie zostaliśmy bez obiadu, rzucił jeden z nich. Złodziej kiełbasy, zaśmiał się Wiktor. Leszek poczerwieniał na twarzy. Jego oczy natychmiast zaszkliły się łzami, które zaczęły spływać po policzkach, zamarzając na mrozie. Czuł się osaczony i niesprawiedliwie oskarżony. A co gorsza, nikt mu nie wierzył. Ja naprawdę nie wiem, skąd to się tam wzięło, szlochał, zasłaniając twarz rękawiczkami. Michał patrzył na to wszystko i czuł, jak rośnie w nim złość. Przypomniał sobie szeptanie Marcela na saniach. Przypomniał sobie, jak Marcel majstrował przy plecaku Leszka. Wiedział, co musi zrobić, choć serce biło mu jak oszalałe. Sprzeciwienie się Marcelowi i Wiktorowi nie było łatwe. Przestańcie! Zawołał Michał, wychodząc na środek kręgu. Leszek tego nie zrobił! Helcia mówiła, że widziała, jak Marcel nachylał się nad sankami Leszka w czasie jazdy. Zresztą ja też zwróciłem na to uwagę, tylko jakoś wtedy nie skupiłem się na tym. Teraz wszystko składa się w całość. Marcel zmrużył oczy. Co ty gadasz, Michał? Przywidziało wam się od tego śniegu. Przestańcie! Zawołał Michał, wychodząc na środek kręgu. Leszek tego nie zrobił! Helcia mówiła, że widziała, jak Marcel nachylał się nad sankami Leszka w czasie jazdy. Zresztą ja też zwróciłem na to uwagę, tylko jakoś wtedy nie skupiłem się na tym. Teraz wszystko składa się w całość. Marcel zmrużył oczy. Co ty gadasz, Michał? Przywidziało wam się od tego śniegu. Wtedy stało się coś niezwykłego. Mała, pięcioletnia Helcia, która do tej pory siedziała cicho, skubiąc swoją rękawiczkę, podeszła do dziadka Jana i pociągnęła go za rękaw. Dziadziusiu, Michał mówi prawdę, powiedziała swoim cienkim, ale bardzo wyraźnym głosem. Ja też widziałam. Ten duży pan w czarnej czapce, wskazała rączką na Marcela. Wsadził coś Leszkowi do torby. Myślałam, że to prezent, bo tak się śmiał pod nosem. Na polanie zapadła cisza tak głęboka, że słychać było tylko trzaskanie drewna w ogniu. Dziadek Jan powoli zdjął czapkę i spojrzał na Marcela i Wiktora. Jego wzrok nie był groźny, był gorszy. Był pełen zawodu.
Czy to prawda, chłopcy? Zapytał spokojnie dziadek. Marcel i Wiktor wymienili szybkie spojrzenia. Cała ich pewność siebie wyparowała w ułamku sekundy. Widząc surowe miny swoich rodziców i oskarżycielski wzrok reszty dzieci, Marcel spuścił głowę. To miał być tylko żart, mruknął pod nosem. Chcieliśmy zobaczyć, jaką będzie miał minę, jak się znajdzie u niego kiełbasa. Nie myśleliśmy, że się rozpłacze. Rodzice nie byli rozbawieni żartem. Tata Marcela podszedł do syna i położył mu rękę na ramieniu, ale nie po to, by go pocieszyć. Żart jest wtedy, gdy wszyscy się śmieją, Marcelu. Tutaj śmialiście się tylko wy dwaj, powiedział twardo. Zanim zaczęto pieczenie, Marcel i Wiktor musieli podejść do Leszka i przy wszystkich go przeprosić. Zrobili to z wyraźnym wstydem, unikając wzroku Michała, który stał dumnie obok mniejszego kolegi. Dziadek Jan ogłosił werdykt. Kiełbaski zaraz upieczemy, bo ogień jest idealny. Ale skoro Marcel i Wiktor mają tak dużo energii na głupie żarty, to po posiłku pomogą leśniczemu posprzątać całą polanę. A po powrocie na osiedle? Cóż, widziałem, że chodniki przed naszymi domami znowu zasypało. Panowie, dostaniecie łopaty i ośnieżycie cały pas wzdłuż drogi. Chłopcy tylko westchnęli, wiedząc, że nie ma sensu dyskutować. Reszta popołudnia minęła wspaniale. Kiełbaski, które o mało nie stały się przyczyną kłótni, smakowały najlepiej na świecie. Herbata z termosu rozgrzewała od środka, a dym z ogniska pachniał wolnością i lasem. Michał czuł satysfakcję. Nie dlatego, że starsi koledzy zostali ukarani, ale dlatego, że udało mu się obronić kogoś, kto sam nie potrafił się bronić. Gdy kulig wracał na osiedle, słońce już zachodziło, barwiąc śnieg na różowo i fioletowo. Marcel i Wiktor nie siedzieli już dumni na końcu. Siedzieli cicho, rozmyślając o czekających ich łopatach do śniegu. Kiedy dotarli na miejsce, dorośli poszli do domów, a Michał zatrzymał się na chwilę przy Leszku. I jak się czujesz? Zapytał chłopca. Dzięki, Michał. I dzięki, Helciu, powiedział Leszek, poprawiając okulary. Myślałem, że wszyscy będą na mnie źli. Od tego są koledzy, uśmiechnął się Michał. A teraz chodźmy, bo chcę zobaczyć, jak Marcel i Wiktor radzą sobie z tymi zaspami na chodniku. I rzeczywiście do późnego wieczora na osiedlu słychać było rytmiczne szuranie łopat o beton. Marcel i Wiktor pracowali w pocie czoła, a każdy sąsiad, który ich mijał, uśmiechał się pod nosem, wiedząc, że ta lekcja pokory przyda im się bardziej niż jakakolwiek inna.
Morał z tej bajki jest prosty, choć ważny. Prawdziwa siła nie polega na tym, by z kogoś drwić i szukać poklasku u innych, ale na tym, by mieć odwagę stanąć po stronie prawdy, nawet gdy przeciwnik wydaje się silniejszy. Jeden głos sprawiedliwości potrafi uciszyć nawet największy chór kłamstw. Bardzo dziękuję wszystkim słuchaczom za wspólnie spędzony czas i mam nadzieję, że ta mroźna, ale pełna ciepła opowieść o przyjaźni zostanie w waszych sercach na długo.